Iloczyn wszystkich rozwiązań równania to już czwarty filmik z serii Fundamenty do matury z matmy, a dziś równanie z wartością bezwzględną. Wartość bezwzględna pojawiała się na ostatnich arkuszach maturalnych w bardzo różnej postaci, ale w aktualnym informatorze maturalnym znajdziemy dokładnie taki zapis. Więc dzisiaj skupimy się właśnie na takim równaniu. Zanim przejdziemy do rozwiązania, to zasubskrybuj nasz kanał, bo seria fundamentów maturalnych pojawia się co poniedziałek. Dobra, lecimy. Iloczyn wszystkich rozwiązań równania, wartość bezwzględna z dwa x dodać cztery równa się dziesięć jest równy. To jest banalne. Takie równanie zawsze możemy rozbić na dwie części. W pierwszej części nie używam nawet mózgu. I opuszczamy tylko wartość bezwzględną, przepisując wszystko dokładnie tak jak było. Czyli dwa x plus cztery równa się dziesięć. Już bez tych patyczków wartości bezwzględnej. W drugim przypadku przepisujemy to, co pod wartością bezwzględną dokładnie tak samo, ale po drugiej stronie zawsze zmieniamy znak na przeciwny, czyli zamiast dziesiątki będzie minus dziesięć. I mamy dwa równania. Oba rozwiązujemy. W pierwszym przerzucamy sobie czwórkę na drugą stronę, czyli będzie dwa x równa się dziesięć minus cztery. Podzielimy wszystko przez dwa, co da nam wynik x równe trzy. Teraz zabieramy się za drugie równanie i robimy dokładnie to samo. Po przerzuceniu czwórki będzie dwa x równe minus dziesięć minus cztery, czyli dwa x równa się minus czternaście. Podzielimy to przez dwa, a nam to wynik x równe minus siedem. Teraz czytamy dokładnie treść polecenia i widzimy, że jest napisane, że iloczyn wszystkich rozwiązań równania, czyli nie wystarczy tylko obliczyć tych xów. Iloczyn to mnożenie, więc te dwa rozwiązania trzeba jeszcze ze sobą pomnożyć, czyli trzy razy minus siedem daje nam wynik minus dwadzieścia jeden. I taką odpowiedź sobie zaznaczamy. Zapisz sobie ten filmik, bo to klasyk, który naprawdę warto umieć przed maturą.